Cześć wszystkim. Z tej strony Justyna Hopińska. Zapraszam Was na czternasty odcinek pytań i odpowiedzi. No więc, na co jeszcze czekamy? Zacznijmy odpowiadać. Wszystkiego najlepszego z nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bruno Space pyta, pierwszy, jaki jest twój ulubiony członek twojej rodziny? Drugi, jak często jeździsz na koniu? Trzeci pytanie do Mateusza Michałkiewicza, kiedy będzie kolejny film z samochodzikami z filmu Auta na twoim kanale? Czwarty, lubisz Mirę Kubasińską? Piąty, jak często chodzisz na zajęcia dodatkowe? Szósty, z kim najbardziej lubisz spędzać czas? Siódmy, lubisz jeść karpia, taką rybę? Ósme pytanie do twojej rodzinki, jaki jest wasz ulubiony smak lodów? Dziewiąty, lubisz film o psie, który jeździł koleją? Dziesiąty, czy kiedykolwiek na kogoś się obraziłaś bez powodu? Pierwszy, dziadek, babcia, tata, mama, ciocia, wujek, dwie braćmi, jeden siostra i dwie kuzyni. Drugi jedzie na koniu. Trzeci pytanie do Mateusza. Mateusz. Mam pytanie dla ciebie. Kiedy będzie kolejny film z samochodzikami z filmu Auta na twoim kanale?
Disney Pixar Auta jeden, Auta dwa i Auta trzy. Dziękuję, Justyna Hopińska.
Nie ma sprawy, Mateusz. Czwarty, tak, ja lubię Mirę Kubasińską. Piąty, chodziłam na zajęcia dodatkowe. Szósty, lubię spędzać czas na Robimy Bałwana. Siódmy, tak, lubię karpia. Ósme pytanie do mojej rodzinki. Tato, mamo, Dawid, Szymon i Kasia. Mam pytanie. Jaki jest twój ulubiony smak lodów?
Waniliowe. Dziękuję, Justyna.
Śmietankowe. Dziękuję, Justyna.
Czekoladowe. Dzięki, Justyna.
Ja też czekoladowe. Dzięki, Justyna.
Truskawkowe. Dziękuję, Justyna.
Nie ma sprawy, tato, mamo, Dawid, Szymon i Kasia. Dziewiąty, no pewnie, że tak. Dziesiąty, nie obraża bez powodu. Moi drodzy, to już jest koniec czternastego odcinka. Macie więcej pytań? Zadajcie je w komentarzach. Macie czas do ósmego stycznia. A zatem już się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia.